Cześć, witajcie w kolejnej rundce z Blitz Survival Games. Tak, ten tryb mi się bardzo podoba. Często tutaj gram i tym bardziej często wrzucam to wszystko na kanał dla was. Słuchajcie, dzisiaj zagram sobie sam. Sam na sam tutaj z kilkoma widzami, których spotkałem na czacie, powiedzmy. I cóż, może bez przewijania zaczniemy rozgrywkę. No cóż, spróbujemy jak zawsze wygrać, prawda? I na pewno będzie zabawnie. No, zobaczymy, czy mi się uda. Słuchajcie, wejdziemy sobie na jakąś mapkę, na której jeszcze nie graliśmy. Na Mithril graliśmy, to jest moja ulubiona mapka. O, na Winter możemy wejść. Gracze się ładują. Zaraz będzie pełna liczba 24 graczy. Zagramy ponownie klasą Rogue, czy jak to tak się czyta, jak zawsze prawie. I co, postaramy się wygrać. Teamów nie robię, nie będę robił teamów, bo kompas nie działa wtedy, a z kompasu chcę jednak korzystać. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Bierzemy no, klasę i słuchajcie, jaka pozycja? Pozycja dosyć lipna, bo tutaj za bardzo nie znam terenu. Tam znam dosyć teren i tam z tyłu. A wiecie co zrobiłem? Pobiegniemy na środeczek, może nam się uda. Biegniemy na środek i próbujemy zdobyć jakiś fajny mieczyk. Więc tak, bierzemy sobie tutaj wszystko. Tutaj rakietka poleciała. I startujemy za 30 sekund. Za 30 sekund startujemy. Dobra. 10 sekund. Nie wiem, dobra, i lecimy na środek, na środeczek. W sumie, ty, patrzcie na to. Te wszystkie skrzynki tu po boku. One nie są, one są tego. One są ogólnie, no wiecie, o co chodzi, że nie były zajęte. Dobra, spierniczam gdzieś. Spróbuję uciec, ogarnąć sobie jakieś przedmioty fajne. Tam widzę, że się gonią. Dobra. Tam ten skrzynkę otwiera, więc ja pobiegnę. Pobiegnę do... Tutaj do tego. Do tego całego tuneliku. Bo tam jest dosyć dużo skrzyń, chyba z 5 nawet. Więc się opłaca. Mam nadzieję, że nikt mnie nie goni. By było bardzo cienko. Dobra, coś tam dostaliśmy.
Chyba nikt mnie nie goni z tego, co widzę. Szybko ubieram się. A tu ciemno jest. Boże, zawsze, zawsze się przestraszam. Kurczę. Dobra, mam pancerz, mam miecze. Sprawdzamy pozostałe skrzynie. Jest, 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 jest! A, piękny, piękny. A, już mam w sumie taki secik cały. Spoko. Teraz to by nam się przydał. Dobra, robimy tak, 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 tak. Jemy rybcie i przygotowujemy się do walki. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy agresywnie. Lejemy z mieczyka i dobijamy diamentem, prawda? Tak jak to się należy. Popłyniemy sobie tutaj wodospadem na dół. Teraz tak, skanujemy, skanujemy, tam jest typ, gdzieś tam mi kompas pokazuje, czyli biegniemy w tamtą stronę. Zobaczymy, czy otworzył skrzynkę. Może znajdziemy lepszy miecz. Nie, ale mamy złote jabłuszko. Złote jabłuszko jest dosyć, dosyć dobre. Pancerz też założę. Taki Dark Knight. I teraz tak, lecimy za tym typem. Zobaczymy, gdzie on się znajduje. Gdzieś tutaj. Kompas właśnie, dla tych, którzy nie wiedzą, wątpię, żeby jeszcze ktoś tam nie kojarzył, ale kompas właśnie wskazuje nam pozycję przeciwnika i tam właśnie, gdzie burza, gdzie grzmot uderzył, tam ktoś umarł i tam coś się dzieje. I jeżeli dobrze myślę, to ten typuś będzie miał mało życia, ten co go zabił. Ma zajebisty secik, ma zajebisty secik. Jest, mam go! Mam go, teraz muszę uważać, żeby nikt mi nie wbił. Zajebista zbroja. Naładujmy się. Dobra. Okej, jest dosyć porządnie. Mamy ironową tego całą. Zatrułem się mięsem, no ale cóż. I tak, i co by tu jeszcze... Chyba nic nie podmieniamy. Mamy 3 te flaszki. I co? Lecimy, lecimy na następnego. Dobra, w tą stronę. Dosyć dobrze idzie nam, jak na początek. Dosyć dobrze nam idzie, więc ja biegnę teraz. Miejmy nadzieję, że nie umrę. Okej, gdzieś tu, gdzieś tutaj, tu. Tutaj, zaraz go powinienem zobaczyć. Oj, czy go zobaczę zaraz? Jest, widzę jego nick, widzę jego nick. Spiernicza mi. Wezmę go od dupy, znaczy od góry. Wezmę go od góry. Wezmę go od góry. Oj, świnki, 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 dobra. Od pleców wejdę. No co ty, czemu mi miecz nie zadziałał? Czemu mi miecz nie zadziałał?
Nie dam ci uciec, debilu. Nie dam ci. To ma tu dosyć trudno. Tak, właśnie dlatego, bo tu wszędzie są te górki. Dobra, mam jakieś poty na speeda. Wiecie co? Przeszukam sobie te itemy, zobaczę, czy coś ciekawego tutaj jest. Zjem sobie mięso. Zrobimy to w taki sposób. Dobra, mamy... No w sumie upieczone rybki zawsze się przydadzą. I Potion of Speed. Wypijemy sobie jednego i lecimy naprzód. Dobra. Jak na razie dosyć fajnie nam idzie. Jeszcze 8 graczy zostało, 2 kile mamy. Mogę dobijać mieczem diamentowym, bo otrzymałem z powrotem. To jest takie dziwne właśnie. Raz się dostaje i zabiera nam i później z powrotem tak jakby się dostaje. To jest taki chyba błąd w grze. Ale cóż, ważne, że mamy. Tak, w tą stronę mamy biec, w tą stronę jest jakiś typuś. Gdzieś jest, widzę go, mam go, mam go, mam go, mam go. Gonimy, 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 gonimy. Ma dobry mieczyk, ma dobry mieczyk, ja chcę ten mieczyk. Ja chcę ten mieczyk. Typie, ja chcę twój mieczyk. Jest, mam twój mieczyk, mam twój mieczyk. Typie, mam twój mieczyk. Teraz bez euforii, żeby nas tu nikt nie zajebał. Jemy pork chopa. Super, subcio, subcio. Poczekam, aż się załaduje, czy coś tutaj jest. Nic nie ma. Strzały są. Strzały mogą się przydać. Bardzo nawet, jeżeli taka ilość ich jest. A rybki wyrzuć. Uuu, czy kogoś słyszałem? Chyba nie. Wrzuciłem tą rybkę dobrą. O. Słuchajcie, mamy strzały, mamy dwa poziomy, mamy nawet tutaj jeszcze... O. Słuchajcie, ja bym polecił, żebyśmy polecili na środek, bo... O, deathmatch już się zaczyna! O kurczę! Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko muszę zjeść. Jabłuszko. Jabłuszko muszę zjeść, dobra. Za 15 sekund się zaczyna deathmatch. Przygotowany, przygotowany? Szybko, szybko. Dobra, mam tego. Matko, matko. Aaaa! Spadł, spadł, wygrałem! Jest, w końcu! Wygrałem! Tak, to była moja mina, jak wygrywam. Jakbym siedział gdzieś i coś robił. Super, udało nam się wygrać. Mamy fajną liczbę końców, dokładnie 5 piątek, znaczy 4 piątki. To może być. No ale cóż, udało nam się, jestem super szczęśliwy, że wygraliśmy. Jakiś typuś do mnie po rusku pisze, jeżeli widzicie na czacie, Wasserfall, R, T, Bon. Możecie przetłumaczyć, jeżeli znacie ruski w komentarzach. I dzięki, że oglądaliście. Dzięki, że oglądaliście moją rozgrywkę. Mam nadzieję, że wam się podobała. Akcji było na pewno dużo.
I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, abym jakąś inną minigrę zagrał i jak tak, to w jaką? W chowanego, w kalambury, w The Wallsy. Napiszcie mi wasze propozycje w komentarzach, a ja wybiorę ewentualnie tą, która się najczęściej spotyka i tą, którą też sam lubię grać, bo wtedy myślę, że jest <laughs> najwięcej zabawy jak dzisiaj. Więc słuchajcie, jeżeli wam się podobało, to lajknijcie filmik, żebym wiedział, że chcecie takich więcej. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam też na mój kanał live Twitch, który macie w opisie, gdzie też często gram na żywo na takich różnych serwerach. No i widzimy się w kolejnym filmiku, więc ja mam na imię Patryk, dzięki za obejrzenie, życzę miłego dnia i pozdrawiam. Na razie.